Witam was, z tej strony Gregor i witam was ponownie na Cytadeli Gregora, a dzisiaj chciałbym was zaprosić na odświeżonego troszeczkę klasyka, bo jak widzimy, wracamy do Ghost Masters, ale w tym razem do Resurrection. Jak się okazuje, Ghost Masters ma fanowskiego remake'a, że tak to nazwijmy, że odtwarzają tą grę za pozwoleniem twórców. I troszeczkę już zaczęli tutaj działać, na razie jest to w Early Accessie, ale jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmem i pomóżmy tutaj twórcom. Zobaczmy, jak się na razie gra prezentuje. Się przyznam, już jedną misję postanowiłem przejść. To jest sprawdzić, jak to wygląda. Jak tutaj już możemy zobaczyć menu. To już troszeczkę inny klimat jest, ale może nie do końca zmieniony, ale czuć ten klasyk. Czuć tą energię, która była wcześniej. I sądzę, że żeby to zobaczyć, pokażę wam, jak klasyczna tutaj misja tutaj wygląda.
You are ready for your field training, young Ghost Master. We are taking you to the Kappa Lambda sorority house in Gravenville University. Only a small number of sorority girls are in residence at the moment, but scaring them all away should be a sufficient test of your abilities.
No i jak widzimy, możemy nawet sobie troszeczkę przejrzeć też mapę, zanim wejdziemy, a raczej żeby zobaczyć budynek, który możemy obejrzeć. A przynajmniej zewnętrzną jego część. No muszę przyznać, tutaj serio fajnie się za to wzięli. Mnie się to naprawdę podoba. Możecie nawet na Steamie znaleźć już tą grę. Jest właśnie, tak jak mówię, w Early Accessie. No i jak widzimy, też troszeczkę tutaj menu zmienili, ale klasycznych tutaj naszych złoczyńców mamy. Weźmiemy akurat rekomendowaną drużynę.
Drive the Kappa Lambda girls from their sorority house.
I widzimy, że dodali tutaj między innymi strych. Troszeczkę, jak widać, też jest odświeżona grafika. Ogólnie czuć trochę tej świeżości, ale da się rozpoznać kilka fajniejszych elementów.
Dreaded dust! I used to command the storms, dearie, but since I went and got myself sucked into this electric broomstick, all I can manage is this infernal sneezing. Achoo! It'd be a different matter if I got free, mind you. I'd whip up a storm to wake the dead!
Nie wątpię. I zaczniemy od tego, że ci postaramy się pomóc. Na początek nasz klasyczny gremlin. Jak też możemy zobaczyć, mamy też... No, wy-, wygląda to o wiele lepiej, patrząc na to, że no tam wcześniejsze Ghost Masters to już troszeczkę miały na koncie lat.
Okay, dear. I'm
Dobra, wydostaliśmy naszą koleżankę. I gdzie tu się wszyscy zebrali? Sądzę, że wiem, jak nawet to rozegramy. Teraz Buniek wejdzie troszeczkę do akcji, trochę namiesza. Ile tu, ile tu mnie pudełek od pizzy miały? Serio się pytam. Ja rozumiem, że jesteśmy w tym, w akademiku, ale bez przesady, ile tych pudełek? Dobra, tutaj sobie już troszeczkę szaleją. Jak wygląda tutaj? Czy któraś tutaj śpi? Chyba żadna nie śpi. Ale przyda się też tutaj je zacząć wywabiać na dół. Na dole, tutaj widzę, że nikogo nie mają. A, tu jest tylko inside na póki co. A szkoda. Dobra, wrzućmy pająki. Jak zobaczymy, czy mają arachnofobię. Możemy też właśnie teraz widzieć takie aury wokół nich. Gdzie jak możemy zobaczyć, im silniejsza taka aura, tym bardziej wierzą, że coś jest nie tak. A przynajmniej tak ja to rozumiem. Dobra, tutaj dziewczyny dalej wpadają w panikę. A ty gdzie jesteś? A, tu tutaj na zewnątrz jesteś. Dlatego jeszcze nie panikujesz.
Dobra, za chwilę wejdzie i wtedy będzie panika. Ogólnie mi się właśnie to podoba, że jest to, to tak ładnie odświeżane. A zarazem, no, czuć ten dawny klimat. Nie będę kłamał, to była jedna z moich ulubionych gier w dzieciństwie. Dlatego tym bardziej się cieszę, że odświeżają ten stary, dobry klasyk. Nawet jeżeli fanowsko, to jednak dalej. No, fanowsko, dostali prawa do gry, bo podejrzewam, żeby z tego by nie mogli za bardzo działać. I mieć jeszcze, jeszcze profilu na Steamie. Ale mogę się mylić, jestem człowiekiem. Nawet widzimy tutaj auta, które przejeżdżają. I teraz orientowałem się z jedną rzeczą, że tutaj też pora roku może się zmienić, bo wcześniej, jak tutaj rozegrałem sobie dla testu, to była zima. A teraz nagle było bardziej lato, wiosna. Też jest to całkiem ciekawy element. Nie będę kłamał. Pokażę wam jeszcze, jak wygląda Ghoul Room, bo też właśnie to jest dość ciekawe, jak tutaj to zrobili. No widać, że to teraz bardziej wygląda faktycznie jak jakaś stara posiadłość. I to trochę zrujnowana już. Ale te, tutaj widzimy, że mamy długą biblioteczkę, naprawdę długą. Co tu jeszcze takiego mamy? No tutaj jest dalej taki korytarz. Tu mamy w sumie pokój. Tutaj mamy kolejną sypialnię. Tutaj w łazience ktoś się może chować. No. Ogólnie to o wiele bardziej przytulnie to teraz wygląda. To na pewno. A to <laughs> wygląda teraz jak jakaś klasa. W sumie może to kiedyś była jakaś szkoła? O, ale patrzcie, jaka tutaj jadalnia się zrobiła. Tu nie ma już długich stołów, tylko dosłownie takie małe stoliczki. Może to kiedyś... Hmm. Powiem tak, to miejsce mnie najbardziej rozwala. Może to jest jakieś dawne seminarium? Nie, nie seminarium. Jakiś budynek publiczny. Nie, nie wiem, jak to nazwać nawet, ale...
Fajnie to porobili, mi się to podoba. Jest to o wiele bardziej żywe, jest o wiele więcej elementów niż w poprzedniej części, poprzedniej części. W starszej wersji tego. Ale naprawdę, mi się podoba. I mam nadzieję, że wam też. Jeżeli będziecie chcieli, możemy zrobić z tego nawet całą serię. Mi nie przeszkadza poprzechodzić ponownie stare dobre misje. Ale póki co, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam was także na inne filmiki na moim kanale. Bawcie się dobrze, ja będę się żegnał. Cześć i czołem. Hej!